No i teraz już będziemy obserwować wyścigi zawodników, którzy byli zgłoszeni, zgłoszeni z czasami uzyskanych podczas ostatnich dwunastu miesięcy. No i wzorem wczorajszego czterysta dowolnym, no chcielibyśmy, aby w kolejnej serii te wyniki były znacznie poprawiane. Tak aby z każdą serią coraz szybsze ściganie miało miejsce w Ostrowcu. Aby ciągle śrubować te wyniki graniczne do, do finału A, do finału B, no bo to świadczy o poziomie tak naprawdę pływania. Na torze ósmym zaczyna najszybciej Filip Czop, zawodnik z Kwidzyna. No, ale początek w stylu zmiennym na czterysta metrów nie jest szczególnie ważny. Aż tak bardzo jak to, co się dzieje w drugiej części stylu motylkowego, no i dalej na, na całym dystansie. Bartłomiej Kubiak w tej chwili na torze drugim, zawodnik z dziewiątki Kalisz. Zaraz ukończą styl motylkowy. Nieznacznie na prowadzeniu zawodnik z Kalisza. Rozpoczyna jedną minutę pięć i trzy dziesiąte. Zawodnicy tutaj pływają na poziomie cztery czterdzieści trzy. E, najlepszy czas zawodnika na torze czwartym w ciągu ostatnich, ostatniego roku uzyskany. Jest to Beniamin Sumara z Dąbrowy Górniczej. No i w tej chwili już ten zawodnik przesuwa się do przodu stylem grzbietowym. Wyrównana stawka zawodników, połowa stylu grzbietowego za nami. Mamy piątkę zawodników, która wysorowała się do przodu. Powraca na prowadzenie Filip Mańka, zawodnik z Łodzi. No i będziemy musieli tutaj poczekać na styl klasyczny, który często przecież decyduje o rywalizacji, szczególnie na czterysta zmiennym. No na krótszym basenie jeszcze można gdzieś obronić się dobrym nawrotem, jednym, drugim czy trzecim. Nawet jeżeli ktoś tą popularną żabką nie pływa doskonale, to nawrotami można sobie tutaj pomóc. Ale na, na prowadzeniu ciągle Filip Mańka, tor siódmy rozpoczyna połowę dystansu dwa osiemnaście i trzy dziesiąte. Sumara, Kubiak jeszcze poniżej dwa dwadzieścia. No i od razu zobaczymy, kto stylem klasycznym będzie tutaj najlepiej sobie radził. Na razie jakichś wielkich różnic w prędkości pływania zawodników nie widać. Jeszcze dwudziestki piątki może nam to bardziej pokażą. Bartłomiej Kubiak na torze drugim. Jako jedyny poniżej dwudziestu sekund. No i ten zawodnik stylem klasycznym płynie tutaj najszybciej.
Dawaj!
Połowa stylu klasycznego za nami. Mańka i Kubiak niemal jednocześnie.
Dawaj, Filip!
No i cały czas zacięta walka Bartłomiej Kubiak, Filip Mańka teraz już podobnie płyną tryb klasyczny i finiszowe metry stylem dowolnym będą decydować o zwycięstwie. Na torze trzecim zbliża się jeszcze Paweł Frączek, zawodnik z Gdańska. I tor ósmy, Filip Czop. trzy czterdzieści, równe trzy czterdzieści Filip Mańka. A więc no, w najlepszym przypadku myślę, że w granicach cztery czterdzieści pięć tutaj zawodnicy są w stanie, są w stanie uzyskać zwycięstwo.
Dawaj, Filip, dawaj!
Filip Mańka, tor siódmy, zawodnik z Łodzi. Ponownie na prowadzeniu i na torze trzecim Paweł Frączek, M K P Gdańsk. Za chwilę ostatni nawrót. Kolejny basen w granicach piętnastu sekund Pawła Frączka. No i będzie rezultat w granicach cztery czterdzieści trzy. Lepiej raczej się nie uda. Dzisiaj popłynąć wygrywa zawodnik M K P Gdańsk. Ten wyścig eliminacyjny cztery czterdzieści trzy pięćdziesiąt cztery. A rezultat zwycięzcy wyścigu drugiego, a przed nami seria numer trzy.